Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Igor Maliszewski, jestem koordynatorem Nowej Nadziei na terenie sąsiedniego powiatu żyrardowskiego. Chciałbym Państwa serdecznie przywitać i ciepło w ten chłodny wieczór na spotkaniu z Mentzenem. Szanowni Państwo, od trzydziestu pięciu lat w Polsce u władzy góruje ta sama myśl polityczna i ta sama filozofia rządzenia. Rządzą nami ci sami ludzie. Czasem nawet partia u władzy się zmieni, a ludzie zostają ci sami, ponieważ w międzyczasie zdążą zmienić szyld partyjny. I to towarzystwo lubi nas pouczać, że powinniśmy żyć w zgodzie, że Polak Polakowi powinien być bratem, że nie powinno być waśni w narodzie. I to są piękne hasła i trudno się z nimi nie zgadzać, bo przecież wszyscy przyszliśmy tutaj dlatego, że chcemy dobrze, bo jesteśmy ludźmi dobrej woli, bo nam zależy. Tylko że to towarzystwo zapomina dopowiedzieć jednego, że to oni robią wszystko, żeby tak było. To oni robią wszystko, żeby skupić naszą uwagę na problemach nieważnych albo nie najważniejszych, ale na takich, które wywołują wiele emocji. Dlaczego? Ponieważ oni się między sobą fundamentalnie niczym nie różnią. Jest to ich jedyne paliwo wyborcze i jedyny sposób na to, żeby, żeby ciągle być u władzy. Oni często mówią takie hasło: zakończyć wojnę polsko-polską, ale to oni są głównymi aktorami i głównymi beneficjentami tej wojny i oni zrobią wszystko, żeby ona nigdy się nie zakończyła. I z tego powodu, proszę Państwa, w Polsce potrzebna jest zmiana tej właśnie filozofii myślenia. Zmiana fundamentalna. I jestem przekonany, że w tej chwili w Polsce jedynym środowiskiem politycznym, jedyną partią, która jest w stanie takich ludzi odpowiednich do władzy zaoferować, jest Konfederacja. Oczywiście także zaoferować prezydenta, na takiego, który będzie prowadził niezależną politykę na rzecz swojego kraju, takiego, który będzie nas godnie reprezentował za granicą i na takiego, który po, z którego po prostu wszyscy będziemy dumni. Jestem głęboko przekonany o tym, że w tej chwili jedynym prezydentem, jedynym kandydatem na prezydenta, który jest w stanie spełnić te oczekiwania, będzie Sławomir Mentzen. Teraz chciałbym zaprosić koordynatora i lidera y, Konfederacji Ruchu Narodowego na terenie powiatu żyrardowskiego, Roberta Rutkowskiego.
Dobry wieczór Państwu.
Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. W naszej historii wprowadził Roman ład, zabrał wrogom polskie niechlubne przywileje. Teraz Roman Dworski wśród kolegów swych razem z Zamojskim z nieba się śmieje. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora. Takiego jak Roman, bohatera, takiego Romana potrzeba nam teraz, bo za patriotę i doktora niech dobrych Polaków nastanie w końcu pora.